Cześć wszystkim, witam Was w moim pierwszym odcinku. Dzisiaj chcę pokazać Wam, jak daję szczaw królikom. Chciałem nagrać też, jak daję, jak go zbieram, ale to może w następnym filmiku nagram. No to najpierw damy tym trzem królikom. Tutaj są dwie samice i jeden samiec. Jest jedna ruda samica. O, tutaj takie trzy. Bardzo ładne króliki. Dobra, to damy im trochę tego. Czekajcie, pójdę po nóż, żeby trochę odciąć. Dobra, już to trochę dla nich oberwałem. Potem im dołożę, bo tu mało im dałem. Przejdźmy teraz do samca. Mało coś tego szczawiu jest teraz w ogródku u mnie, bo zrywałem już im. Tutaj może tego samca za bardzo nie widać, ale na koniec filmiku zaprezentuję wam moje wszystkie króliki. Taki siwy, duży samiec. Zamieniłem się z kolegą. I teraz damy tym najmniejszym. Tych najmniejszych też na pewno nie będzie widać, bo są tam na końcu. O tam, jak się podejdzie, to pewnie nie będzie widać.
Jednak trochę widać. Dodamy im teraz to. Tu jest 6 królików. Nie mam tu żadnych z własnej hodowli, tylko wszystkie są kupione. Dobra, no to teraz zaprezentuję wam wszystkie moje króliki. Wszystkich jest obecnie 10. Dobrze, to wyjmę te króliki. Tylko muszę iść po coś. Czekajcie chwilę. Dobra, mam już. Już będę ich wyjmował. Dobrze, wyjąłem już je. Jak już mówiłem, tu są dwie samice i jeden samiec, więc ta i ta to są samice, a ten to jest samczyk. Też są kupione, raczej wymienione. Dałem jednego dużego królika 3,5 kilo za te trzy małe. Tamten królik mi się do niczego już nie przydawał, więc wymieniłem na młode. No i dwie samice i jeden samiec, ale ten samiec też mi się raczej do niczego nie przyda, bo już mam ładniejszego samca. Dla mnie siwy jest ładniejszy trochę. Dobra, to teraz powsadzam te króliki i przejdziemy do tego samca, wam pokażę.
Dobra, mamy już tego samca. Ten samiec waży też 3,5 kg, tak jak taki mój biały, ten co wymieniłem za te 3. Też nie jest z własnej hodowli. Wymieniłem go za... Co za niego dałem? Chyba dałem czarną samicę. No, nie, dałem samca. Znaczy tylko, że inny kolor i trochę większy. Tamten kolor był taki jasny czarny. Mi się siwy właśnie bardziej podobały i sobie pomyślałem, że odchowam i będę miał większego. I już jedną samiczkę nie zakociłem, tylko że ją sprzedałem, bo nie miałem gdzie chować. No dobrze, no to teraz przejdźmy do najmniejszych królików. Odłożę tego samca. Dobrze, tu są te króliki. Jak już mówiłem, jest ich 6. Jest rudy taki. Tutaj kremowy. Znów rudy. Biały. Ciemny rudy. I znów biały. No i wszystkich królików jest 6, a cała moja hodowla liczy 10 królików. Myślę, że filmik się spodobał. To jest mój pierwszy filmik. Liczę, że się spodobał, no. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dzięki i cześć.